Cześć, witajcie w nowym filmie. Jak większość z Was wie, płetwal błękitny jest największym zwierzęciem żyjącym na Ziemi. Ale czy wiedzieliście, że istnieją inne gatunki zwierząt, które również mogą urosnąć do ogromnych rozmiarów? Dzisiaj zaglądamy na naturę i pokazujemy dwadzieścia największych zwierząt, jakie kiedykolwiek udało się uchwycić kamerą. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. Nosorożec Gertie wygląda jak prehistoryczne zwierzę i mówi się, że jest największym nosorożcem czarnym w historii. Została uchwycona kamerą w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku w strefie ochrony Amboseli, Parku Narodowego w Kenii. Nic dziwnego, że przyciągała setki ludzi. Wszyscy chcieli zobaczyć jej nienormalny wzrost i rogi. Przeciętny nosorożec waży około tysiąc sześćset kilogramów, ale Gertie podobno ważyła niewiarygodne dwa tysiące trzysta kilogramów. Wyobraź sobie, że na ciebie szarżuje. Numer dziewiętnaście. Bieliki amerykańskie to ptaki drapieżne, które żyją głównie w Kanadzie i Stanach Zjednoczonych. Zdajesz sobie sprawę, jak duże mogą być, gdy widzisz je w prawdziwym życiu lub w tym przypadku w tym wideo. Wierzcie lub nie, ale przeciętny bielik może rozwinąć swoje skrzydła do dwóch metrów. Ptaki te były na skraju wyginięcia w przeszłości, ale dziś populacja ponownie znacznie wzrosła. Numer osiemnaście. Duże płaszczki są rzadkimi zwierzętami, które nieczęsto zobaczysz na powierzchni wody. Ale kiedy to się stanie, przekroczy wszystkie twoje oczekiwania. Uważa się, że płaszczka na tym filmie jest jedną z największych, jakie kiedykolwiek złapano. Podobno została złapana w rzece Mekong w Kambodży i ważyła ponad trzysta kilogramów. Ewolucja była po stronie płaszczki, ponieważ w ciągu milionów lat ich istnienia ewoluowały do ponad pięciu metrów. Istnieją jednak raporty, które mówią, że mogą rosnąć jeszcze większe. Numer siedemnaście. Psy są najlepszymi przyjaciółmi człowieka, a z takim psem jak ten z tego filmu u boku nie będziecie się bali. Mówi się, że pies jest mastifem tybetańskim, rasą psów, która może rosnąć bardzo duża. Ale pies w tym wideo wydaje się przerażająco większy niż przeciętny mastif tybetański. Pierwotnie hodowane w Tybecie jako psy stróżujące, mogą osiągnąć wysokość do dziewięćdziesięciu centymetrów z wagą siedemdziesięciu kilogramów. Numer szesnaście. Czy jest coś, co sprawia, że twoja skóra swędzi bardziej niż ślimak? Cóż, prawdopodobnie gigantyczny ślimak. Poznajcie morskie ślimaki czarne, które są dosłownie największymi ślimakami na świecie. Zwierzęta te można znaleźć wzdłuż amerykańskiego wybrzeża Pacyfiku. Pojedynczy czarny ślimak może ważyć aż około czternastu kilogramów, czyli więcej niż mały pies. Co byście zrobili, gdybyście poczuli, że pełza on po twojej nodze?
Numer piętnaście. Króliki i zające są jednymi z najszybszych zwierząt na świecie. Ale gdybyście byli tak duzi jak Darius, czy nadal bylibyście tacy szybcy? Darius to flamandzki olbrzym, belgijska rasa królika, która należy do największych na świecie. Jak widać, jest on niemal na równi ze swoim właścicielem. Darius ma niesamowite metr trzydzieści długości i waży dwadzieścia dwa kilogramy. Numer czternaście. Być może nie wiedzieliście o tym, ale pingwiny prowadzą ciężkie życie. Wszystko jest przeciwko nim od momentu, gdy wyjdą ze skorupy. Ale jeśli masz rozmiar tego pingwina cesarskiego, prawdopodobnie nie będziecie tak przerażeni. Na ile oszacowalibyście jego wzrost? Średnio pingwiny cesarskie mogą rosnąć tak wysoko jak metr trzydzieści, co jest porównywalne z ośmioletnim dzieckiem. Numer trzynaście. Pierwszą myślą, która przychodzi do głowy, jest to, że prawdopodobnie chcesz uciec tak szybko, jak to możliwe po zobaczeniu tego szczura. Patrzysz na nutrię, zwykle spotykaną w miejscach z dużą ilością świeżej wody. Są one również nazywane białymi szczurami lub szczurami bagiennymi. Od głowy do ogona mogą rosnąć na sześćdziesiąt cztery centymetry. Innymi słowy, są znacznie większe niż przeciętny szop. Numer dwanaście. Czy zawsze zastanawialiście się, dlaczego goryle biją się w piersi? Robią to, aby pokazać innym swój rozmiar ciała i siłę. Goryle górskie są największym gatunkiem ze średnią wysokością metra osiemdziesięciu centymetrów. Jednak w dwa tysiące siódmym roku zrobiono zdjęcie prawdopodobnie jednego z największych goryli, jaki kiedykolwiek został zabrany do miejsca spoczynku. Według historii kilka osób pomogło i zajęło to ponad siedem godzin. Numer jedenaście. Wielbłądy służyły ludziom przez lata, transportując ich na duże odległości, ale czy kiedykolwiek zwróciliście uwagę na różne gatunki i ich rozmiary? Wielbłąd baktryjski może osiągnąć wysokość trzech metrów, ale jeśli spojrzysz na wielbłąda w tym filmie, wygląda na to, że mogą być w stanie rosnąć jeszcze wyższe. Niewiarygodne, prawda? Numer dziesięć. Jest to dobrze znany fakt, że niedźwiedzie polarne są największymi drapieżnikami w kraju. Mogą osiągnąć niesamowitą długość trzech metrów z wagą ośmiuset kilogramów. Ponadto są to również niesamowicie niebezpieczne zwierzęta, ale jak widać na tym zdjęciu, był kiedyś gigantyczny niedźwiedź polarny, który miał ponad trzy i cztery dziesiąte metra i ważył ponad tonę. Gigantyczne niedźwiedzie polarne nadal przemierzają Arktykę dzisiaj, ale kto wie, jakie duże okazy są wśród nich.
Numer dziewięć. Plemię Agta to ludność zamieszkująca filipińskie lasy deszczowe, która twierdzi, że miała spotkania z gigantycznymi wężami. Trzecim największym wężem, jaki kiedykolwiek tam odnotowano, był wąż o długości sześć i dziewięć dziesiątych metra. Jeśli to już brzmi przerażająco, nie bierz kąpieli w rzece Baleh w Malezji, ponieważ historia mówi, że z helikoptera widziano gigantycznego pytona czarnego o długości trzydziestu trzech metrów. Mieszkańcy dzielnicy Wayanad w Kerali w Indiach widzieli gigantycznego węża przekraczającego drogę całkiem niedawno. Numer osiem. Warany z Komodo są rzadką siłą natury, a w tym filmie dwa z nich walczą ze sobą. Może to przyprawiać o ciarki. Walki waranów z Komodo mogą trwać ponad piętnaście minut. Są to również największe jaszczurki na świecie i mogą dorastać aż do trzech metrów. I tu małe ostrzeżenie. Nie możesz od nich uciec, wspinając się na drzewo, ponieważ mogą stać na ogonach. Numer siedem. Nie można się z tym spierać. Słonie są największymi żyjącymi zwierzętami lądowymi. Przeciętny, najmniejszy słoń afrykański nadal będzie spory, mierząc do czterech metrów. Jednak gigantyczny słoń został uchwycony kamerą w Kenii we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku. Wygląda to jak oglądanie prehistorycznego mamuta przechodzącego obok, prawda? Numer sześć. Tygrysy to również zwierzęta, które mogą rosnąć ogromne. Oto dowód. Biały tygrys mieszka ze swoim właścicielem w Myrtle Beach Safari. Średnio mogą urosnąć do trzech metrów długości, z wagą ponad trzystu kilogramów. Ale wygląda na to, że tygrys na tym filmie jest o wiele większy. Trzeba też być bardzo odważnym, aby chcieć żyć z tymi zwierzętami. Numer pięć. Tutaj widzimy niesamowity widok dwóch gigantycznych żab-byków walczących ze sobą na środku rzeki. Wszystko, czego dowiesz się o tych żabach, sprawi, że będziecie dziękować, że ewolucja nigdy nie przybliżyła ich do wielkości człowieka. Obecnie żaby-byki mają średnio około dwudziestu pięciu centymetrów długości i wagę dwóch kilogramów. Ale mówi się, że mogą one rosnąć jeszcze większe. Aha, i jeszcze wracając do walki między tymi dwoma żabami. Robią to, aby zaimponować potencjalnej partnerce. Numer cztery. Możesz myśleć, że homary nie mogą osiągnąć tak dużych rozmiarów i to jest w zasadzie prawda. Ale na tym filmie widzimy, jak Jeremy Wade wyławia z wody gigantyczny okaz. Olbrzymi homar jak ten jest największą słodkowodną rybą bezkręgową na świecie. Waży około trzynastu kilogramów i ma aż osiemdziesiąt centymetrów długości. Czy poradzilibyście sobie z chodzeniem w mętnej wodzie, wiedząc, że te homary są w pobliżu? Numer trzy.
Świat jest już przyzwyczajony do krów i ich ponadprzeciętnych rozmiarów, ale nigdy nie widzieliście takiej krowy jak Blossom. Jak widać, Blossom góruje nad swoją właścicielką, Patty Metz-Hanson. Krowa ma niesamowitą wysokość stu dziewięćdziesięciu centymetrów, a Blossom została nawet uznana przez Światowe Rekordy Guinnessa w dwa tysiące czternastym roku za największą krowę na świecie. Numer dwa. Ptasznik Goliat jest największym gatunkiem pająka na świecie i może dorastać do trzynastu centymetrów długości, ale uważa się, że jeszcze większe okazy żyją w dżunglach. Pająki sprawiają, że wyglądają na jeszcze większe, gdy są zagrożone, jednocześnie wydając syczący dźwięk. Ich dieta składa się z wszystkiego, co mniejsze lub tej samej wielkości co one, w tym ptaków, jaszczurek i bezkręgowców. Numer jeden. Tutaj mamy Tickle Me Elmo trzy, który dosłownie zdobył wiele nagród za swój ogromny rozmiar. Na stanowym konkursie największych świń w Indianie waga pokazała pięćset dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. Przeciętna świnia osiąga najwyżej trzysta pięćdziesiąt kilogramów, ale Tickle Me Elmo trzy zawsze był wybitną jednostką. Podczas gdy przeciętna świnia zjada około dwa kilogramy dziennie, Elmo dostaje piętnaście kilogramów. Jakie jest największe zwierzę, które kiedykolwiek widzieliście? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.